Witajcie, słuchajcie, ja mam ogólnie bardzo dużo rzeczy do powiedzenia światu. Znaczy terapeutom i rodzicom, którzy interesują się wspomaganiem rozwoju swoich dzieci. I gdybym ja chciała pisać o wszystkim na Instagramie, to ja miałabym 20 kafelków story codziennie i po kilka postów dziennie. Dlatego postanowiłam troszkę więcej publikować na YouTubie. Znaczy nie wiem, czy mi wyjdzie, bo mój zapał jest słomiany, czy na początku bardzo chcę, a później bardzo mi się nie chce. Ale no po prostu muszę Wam pokazać, jak zorganizowałam sobie kolejne pojemniczki, kolejne pudełeczka do terapii ręki. Zaraz Wam je pokażę.
Oto one, później pokażę Wam środek. Podpisałam je specjalną maszyną, metkownicą, jak ona, etykietownicą z Action. Teraz zaprezentuję Wam, co znajduje się w środku. Oczywiście to nie są wszystkie pomoce do motoryki małej, które mam. Twarda plastelina, akurat te sztuki kupiłam w Kauflandzie. Bardzo twarde, ciągnące się, fajne. Tutaj mamy takie robaczki, które chyba zamówiłam na Temu albo na AliExpress i nie mam do nich ani tego specjalnego magnesu, ani tego drewienka, do którego się je wkłada, więc ja je wciskam w karton i dzieci wyciągają. Tutaj z Temu takie światełka, one służą do zabawy na koncercie. Na koncertach je ludzie zakładają na palce. Mają też takie nakładki specjalne dla dzieci i tu chodzi o to, że można się bawić tym światełkiem, ale też są gumeczki na palce do terapii ręki, do izolacji palców. Zwykłe, standardowe klamerki drewniane, a tutaj takie metalowe, to są takie te żabki do karniszy starodawnych. One są bardzo takie trudne do naciśnięcia. Klocki z Pepco. Tutaj mamy igły plastikowe, którymi no, nie można się ukuć. I tutaj fajnie słoiczki z kremów do oczu albo z takich miodów do terapii ręki, do takich chwytów precyzyjnych. Tutaj co mamy? Pineski do piłek golfowych i znajdziecie je też na Temu albo na Allegro. Właśnie do takich rzeczy, na przykład, że kładziemy piłkę na te pineski, a te pineski też trzeba w coś wbić. I one też są bezpieczne w porównaniu do tych standardowych pinesek. Takie mega twarde klocki ja je wykorzystuję bardziej do matematyki, ale te mi zostały z tych matematycznych i no właśnie, jak widać, mega ciężka sprawa. Rzepy też je wykorzystuję bardziej do takiej terapii precyzyjnych chwytów dłoni. I bransoletki oraz pierścienie, które masują i takie doznania sensoryczne, ale też termiczne, bo one są zimne w dotyku i takie wielkie klamry ze sklepu chińskiego. I teraz to wszystko zamykam i odstawiam na miejsce i kiedy będę ich potrzebowała, to wiem, gdzie są, wiem, gdzie mogę je znaleźć. Zobaczcie, całkiem udaje mi się utrzymać ten porządek, który zrobiłam we wrześniu, nawet w sierpniu.
A takie półeczki dowieszane kupiłam w Action, też fajnie usprawniają <laughs> organizację.
Przed chwilą byłam też w Action i kupiłam taki blok do malowania akwarelami i po prostu muszę Wam o tym powiedzieć, że to jest coś, co ja mogłabym w sumie kupować kartonami i mieć to u siebie non-stop. Dlatego, że to są kartki A4, bardzo twarde, z taką fakturą, nie wiem, czy Wy zobaczycie. Nie, Wy chyba widzicie to, jakby to było czyste, ale to ma taką fakturę. I tak, można to wykorzystać oczywiście do tego, do czego to zostało stworzone, czyli do malowania akwarelami. Ale dlaczego ja Wam to pokazuję? Dlatego, że jeśli macie dzieci, które już nie wkładają pomocy wydrukowanych do buzi, które właśnie nie niszczą tak różnych pomocy, no to nie musicie ich laminować. Laminowanie to jest tworzenie plastiku. To też jest dużo czasu, bo musisz to wydrukować, zalaminować, wyciąć, ale przede wszystkim chodzi o ten plastik. I ja na przykład już od dawna nie laminuję. A, jeszcze jedna ważna sprawa, że laminowane rzeczy, po pierwsze ciężko jest chwycić, bo one są tak płaskie, tak śliskie, ciężko je na przykład z podłogi wziąć albo ze stolika. A druga rzecz, że one odbijają światło i często nie widać, co na nich jest napisane. No i ja wolę na przykład włożyć do drukarki taką kartkę i na takiej twardej kartce wydrukować pomoce i one są też bardzo trwałe. Moja drukarka radzi sobie z tymi kartkami, ale wyobrażam sobie, że drukowanie więcej niż 5 na raz chyba może drukarce zaszkodzić. Ale powiem Wam, że mam nową drukarkę i mam starą drukarkę. Ta moja stara drukarka, ona jest nie do zdarcia. To jest Brother, albo Brother, jak to się czyta? W sumie nie wiem, zawsze mówię Brother, a nie Brother. Może to Brother. Dwie mam. One wyglądają bardzo podobnie, ale troszeczkę się różnią, ale ta stara, która już ma, nie wiem, z 10 lat, ona działa do tej pory i ona wszystko przemiele. Kolejna sprawa to taki pojemniczek. Kiedyś Wam pokazywałam właśnie na YouTubie taki pojemniczek i tu są nagrody dla mojego dziecka. Znaczy nie dla mojego dziecka, tylko dla <laughs> mojego podopiecznego, a w sumie to jest dziewczynka, więc dla mojej podopiecznej. My się umawiamy, że jeśli będzie intensywnie pracowała, jeśli będzie podążała za tym, co ja zaplanowałam na zajęciach, to są zajęcia matematyczne, to po pół godzinie zajęć, po pół godziny, jeśli kiedy minie pół godziny zajęć, to wtedy jest przerwa. Ja nastawiam wtedy timer, z Action timer na 5 minut, a ona ma do swojej dyspozycji takie pudełeczko. I powiem Wam, że akurat tylko z nią stosuję taką zabawę, ale ja akurat tego potrzebuję, bo ona potrzebuje przerwy, a ja potrzebuję przygotować sobie kolejne zajęcia i napisać w jej zeszycie adnotację dla rodzica, żeby rodzic wiedział, czy sobie radzi, czy sobie nie radzi i tak dalej. I tym razem przygotowałam coś takiego, że ona to otworzy, a tam będą, ojejku, i po raz kolejny z Action, takie właśnie farfocle, żeby sobie mogła pogrzebać, poszukać tych zabawek do zabawy. Te farfocle ogólnie kupuje się w taki sposób, że one są złączone, a ja niektóre po prostu pocięłam i się zrobił taki kolorowy makaron. No i tutaj mamy standardową, klasyczną zabawkę.
Z tym krokodylem i wciska się zęby i on w końcu zamyka paszczę. To dla małych dzieci nie jest naprawdę w porządku, bo mimo że to nie boli, to te dzieci się tak jakby przestraszają tej zabawki, no i tak nie bardzo na nią dobrze reagują. Wszystkie dzieci lubią gniotki, to jest mój ulubiony gniotek, gniotek serca i myślę, że ona też się nim trochę pobawi. Zostawiłam też te leniwce, bo ona akurat bardzo się tymi leniwcami fajnie bawiła, czyli wiecie, leniwce, które wyciągamy z tego drewienka i to jest taka terapia ręki. Chyba tyle jej przygotowałam na dzisiaj. Pokażę Wam też moje nowe klocki. Jestem fanką sklepu fajneklocki.pl. Nie tylko dlatego, że Magda często wysyła mi zabawki właśnie do przetestowania i do pokazania, jakie one mają właściwości terapeutyczne, bo oczywiście to wszystko to są zabawki dla dzieci, ale ja też pracuję z dziećmi, <laughs> tylko ja je wykorzystuję w sposób terapeutyczny. I najnowsza przesyłka od Magdy to są właśnie takie klocki Plip Kit. I te klocki właśnie chyba to jest taka pomoc, którą od niej dostałam, która jest chyba najbardziej terapeutyczna, dlatego że te klocki właśnie wykorzystuję najbardziej z dziećmi z trudnościami ruchowymi, z dziećmi z MPD, bo te klocki są świetne właśnie do ćwiczenia na przykład obręczy barkowej. I zobaczcie, mam takie dwa klocki i po prostu to jest na takiej zasadzie, chyba nawet na YouTubie jest o tym krótka rolka, krótki filmik i po prostu mamy ostrość na moją twarz, chciałabym na klocki, ale już dobra. Po prostu tutaj wciskamy i później hop. I możemy tylko z tego tworzyć różne rzeczy, ale zobaczcie, jak ja wykorzystuję z dziećmi. Czyli na przykład daję dziecku coś takiego i mówię, żeby podniosło ręce wysoko do góry, dziecko wysoko, o, poprawimy się, dziecko wysoko podnosi ręce do góry i ma zrobić tak i zrobić taki właśnie, powiedzmy, ruch skrzydeł i do samego końca. I zobaczcie, jak pięknie ta obręcz barkowa tutaj działa. W ogóle jak się ramiona rozciągają, kręgosłup jak się rozciąga w taki sposób. Kolejna rzecz, i też to robiłam akurat z Kacperkiem, czyli daję to dziecku do tyłu i tutaj dziecko, zobaczcie, też musi się wyprostować, nie garbimy się. Świetne ćwiczenie na poranne zajęcia, czyli dziecko łapie, hop, okrąg robi takie koło rysuje jakby rękoma i później znowu musi złączyć i później znowu hop. No i tutaj dla niektórych dzieci to jest trudne, żeby, wiecie, od tyłu to złączyć. I tutaj też wiele ćwiczeń z tymi klockami też można angażować dziecko w taki sposób, żeby te ćwiczenia integrowały różne przetrwałe albo niezintegrowane odruchy. Ale to już musicie sobie poczytać o odruchach. No i wiadomo też, że z tego można budować różne inne rzeczy. I na przykład wczoraj, nawet mam chyba właśnie gotowce, <laughs> bawiłam się z Kacperkiem i to też, zobaczcie, jak to pobudza wyobraźnię, bo Kacperek od razu stworzył z tego ludzików i to były ludziki. No i była cała zabawa, wiecie, zabawa tematyczna, że coś tam robimy, bawimy się, a to jest akurat dziecko z opóźnionym rozwojem mowy, więc taka zabawa jest na propsie.